Na samym wstępie chciałem was zaprosić na bardzo fajny kanał, moim zdaniem świetnego wykonawcę, który się nazywa Jan Stosur. Tworzy własną muzykę, śpiewa i naprawdę dobrze mu to wychodzi. Ja mu chcę po prostu trochę pomóc, aby większe grono osób zobaczyło na przykład jego piosenkę, także zaglądnijcie do opisu. Macie w opisie i jego kanał, i jego piosenkę, także wbijajcie, śmiało sobie posłuchajcie. Mi się bardzo spodobało osobiście i chcę po prostu pomóc. A już bez przedłużania przechodzimy do odcinka. Dzień dobry, witajcie, ja jestem Palion, a wymyśliłem sobie taką serię, że będę czytał komentarze na Facebooku. A też chcę zrobić zapowiedź serii, że będzie taka seria co tydzień, sobota z Palionem. Napisałem na Facebooku, na grupie na Facebooku, że zadawajcie mi pytania, ale jak <laughs> patrzyliśmy na te odpowiedzi z Pawłem, to stwierdziliśmy, że zrobimy odcinek z czytania komentarzy, także bardzo fajnie. Wszystko przeczytam, wszystko dokładnie. Ja napisałem na Facebooku, szybko zadajcie mi jakieś ciekawe pytania, na które mógłbym się wypowiedzieć, czekam. Dawid Jabłoński zapytał się, zagrasz ze mną w CS-a? Ja napisałem tam na tym Facebooku, że mam się wypowiedzieć na coś długiego, żeby było jakieś fajne pytania, abym się mógł wypowiedzieć na to, a tu zagrasz w CS-a. Nie rozumiem po prostu <laughs> takich pytań właśnie, nie o to, bo Ania Krowicka napisała mi, nie mam pytań, XD. Wszystko wiem, czyżby kolejne Q&A? Nie. Czytanie komentarzy przez to, że takie dziwne komentarze właśnie pisaliście niestety. Następnie Patryk Suszyński zapytał, no już jest trochę lepsze pytanie, ale ja mówię, piszę tłustym drukiem. Napiszcie mi jakieś fajne pytania, na które bym się mógł długo wypowiedzieć. A oni mi piszą, co lubię jeść. No to fajnie, co lubię jeść? No lubię jeść na przykład kebaby, pizzę. To było już tyle razy na live'ach mówione, na jakichś innych też Q&A-ach, że naprawdę tego było masę i masę. I to jest właśnie nie o to, nie chodzi mi o takie pytania. A właśnie, chciałem wam powiedzieć, żebyście właśnie zadali mi takie pytanie właśnie, co bym się fajnie mógł wypowiedzieć. Takie jakieś, taka albo historia, albo coś takiego. Następne pytanie zadał Miłosz Jan Rzońca. Za kim byłeś na wyborach, Trump czy Hillary? No pewnie, że Hillary, ale mi się wydaje, że obaj to są tacy trochę Paweł się na mnie już tutaj spod byka patrzy. Takie świry trochę, ale no nieważne, to już było, minęło, teraz zamieniamy się w Chińczyków albo w Rosjan. Za niedługo pewnie tak będzie, co nie, Paweł?
Oczywiście.
Jak się motywowałeś, gdy miałeś przez dłuższy czas tylko 10 subskrypcji? To nie była motywacja, się sam do tego nie motywowałem, ponieważ ja to uwielbiałem robić po prostu, mi się to tak podobało. Nie dość, że mi już tam nawet lajki nie no teraz mnie obchodzą lajki i to wszystko, nie, bo to akurat mnie teraz strasznie motywuje. Ale wtedy ja to miałem wywalone na to, czy ja tam miałem 40 subskrypcji, czy ileś tam. Ja po prostu nagrywałem, co tam podejdzie i mi się to po prostu podobało. A teraz tak się rozwijałem ten kanał dzięki wam, że no jestem właśnie w tym miejscu.
Na tej podłodze stoję razem z bykiem, który mnie kameruje i jest naprawdę rewelacyjnie.
Oh yeah.
Górecki zapytał, czy nagrasz odcinek z Torciem lub live, ale live'a się po pierwsze nie kręci, tylko streamuje, także to jest pierwszy błąd, przyjacielu. A z Torciem, no wiesz, Torcie, jeżeli będziesz to oglądał, no to wiesz, możemy zrobić znowu live'a, jak wtedy, bo było śmiechowo, fajnie też śpiewałeś, mi się to bardzo podobało. Radosław Stopiński zapytał, czy za 30 lat będziesz nagrywał nadal na YouTubie? To jest bardzo fajne pytanie. Już nie wiem, ponieważ to skąd ja mam wiedzieć, czy ja za 30 lat będę nagrywał? Ja nie wiem w ogóle, co wtedy, co się wtedy, Paweł, z YouTube'em stanie, bo ja nie wiem.
Zaraz za 30 lat?
No.
Jak to co? Trump go przejmie.
<laughs> Trump go przejmie. Linowiecki napisał, co ja robię w tej grupie. Paulina Zdanewicz zapytała, gdzie chciałbyś mieszkać, jak będziesz dorosły? A to jest dobre pytanie. Albo właśnie tutaj, gdzie mieszkam, no albo się gdzieś wyprowadzę, ale jeszcze kompletnie o tym nie myślę, czy za granicę, za granicę raczej nie, wolę zostać akurat w Polsce, ale to się jeszcze okaże, to jest wszystko, wszystko randomowe, bym tak powiedział. Mateusz Nowek zapytał, i to jest nawet już fajne, chyba najlepsze pytanie wybrane stąd. Czy warto nagrywać na YouTubie i czy nie, i czy to cię teraz nie nudzi? Nie, nie nudzi mnie to, a wiecie dlaczego? Dzięki wam mi się to nie nudzi, bo gdyby was było mało, nie miałbym czego nagrywać w sumie, bo wy mi też dajecie prośby, jakieś pytania, co mam też nagrywać i wam się to podoba, też muszę w sumie też sam muszę wymyślać coś, ponieważ jest to mój kanał i muszę też coś sam kreatywnego wymyślić, ale jak już będę miał swoją kamerę, wszystko swoje, nie, bo teraz od byka pożyczam, ale to nie znaczy, że byku teraz pożycza mi tą kamerę i pomaga mi nagrywać, on i tak będzie nadal jeździł do mnie i nadal będziemy też nagrywali, także będzie a taka fajna spółka dwóch youtuberów, będzie spoko, zobaczycie. Eryk Górecki zapytał, czy lubię zwierzęta. Tak ci powiem, że ja kocham zwierzęta, każde zwierzę, nawet te tygrysy, te najbardziej groźne. Tak, bo to są kurde zwierzęta, to też są żywe osoby, osobniki, tak. A ja mam w sumie też kota w domu i bardzo, bardzo mi się fajnie z nim żyje, nie? Także jest po prostu... No lubię zwierzęta, tak ci powiem. Klaudia Truszowska zapytała, czy lubię swoich widzów? Pozdrawiam, Klaudia, też cię pozdrawiam, czyli wzajemnie. Czy lubię swoich widzów? Nie lubię swoich widzów. Ja ich uwielbiam. Wiktoria Martas zapytała, kurde, jakie świetne pytanie, naprawdę rewelacyjne. Z jaką marką chciałbyś podjąć współpracę? Oj, sprzedam się. <laughs> Także no, Canon, Nikon, Sprite, Nike, Adidas, New Balance, co my tam jeszcze mamy, Paweł? Wymieniaj.
Sony, Coca-Cola, Fanta, Play, wszystkie jakieś tam różne marki, ja bym się sprzedał.
PewDiePie Store.
Nie no, tak naprawdę jeszcze ani razu się nie sprzedałem w swojej karierze, ani jednej reklamy nie nagrałem z Minecrafta, jakiegoś serwera, nic, kompletnie, ani jednej reklamy nie było na kanale.
A widzisz?
I ja się na razie tego będę trzymał, ale współpracę to już raczej tam będę coś tam podejmował, ale nie, że wiecie, takie głupie reklamy robić. Dominika Ważne zapytała, czy kiedykolwiek obchodziłeś Halloween, tak? Jeszcze rok temu nawet obchodziłem, ciągle co roku praktycznie obchodziłem, ale akurat teraz już stwierdziłem, że nie, jedynie kumple tam przychodzą, jakiś horror sobie obejrzymy, ale tak już nie obchodzę Halloween. Sara Cyrul zapytała, czy znam jakiegoś youtubera we własnej osobie. Pozdrawiam cię, Sara, tak? Tak, dokładnie Sara. Znam właśnie Byka, znam Byka, znam Milki, nie no, z takich mniejszych youtuberów to akurat bardzo dużo znam, a z większych to jedynie tam poznałem Doknesa, ale tak to w sumie nie gadałem, wiecie, nie, że się tam znam z nimi i tak dalej, tylko po prostu jedynie ich widziałem, ale tak to nie znam niestety. I pozdrawiam wszystkich widzów, także pozdrawiam normalnie wszystkich widzów, dziękuję za obejrzenie tego odcineczka. Tak, było to odpowiadanie na pytania, w sumie pytania i o jakieś dziwne też, co tam pisaliście na tym Facebooku, naprawdę dziwne te odpowiedzi były, bo mieliście napisać długie, jakieś fajne pytania, a bym się fajnie mógł na nie wypowiedzieć, ale napisaliście coś niestety głupiego, ale fajnie, bo mi akurat pomysł na odcinek daliście, także dziękuję też wam. Także wbijajcie na grupę Zieloni Paliona, subskrybujcie kanał, 700 lajków, będzie kolejny film i rozpoczynamy serię Soboty z Palionem, także nie zapominajcie, w sobotę będzie zawsze odcinek, także widzimy się już jutro na odcinku albo na live jeszcze dzisiaj, także nic, piona.